Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie na 10 skinów za ponad 50 zł. Żeby wziąć udział, wystarczy lajkować, subskrybować, no i komentować, także powodzenia. Wszystko macie wyjaśnione w opisie. No i teraz losujemy tutaj zwycięzcę z poprzedniego odcinka, także dziewiąteczka. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty. Wklejam. Ziomeczki dają, no dają, dają, także no tak na pewno tutaj trzeba było zakończyć. Gratulacje mordko, jeszcze raz chyba wygrywasz. Niedawno również tutaj wygrywałeś, także elegancko. No i jeszcze są giveaway na stronie, dorzuciłem tutaj wam emeczkę, Battle Scarred Leaded Glass za dwie dyszki. Nie napisaliście mi, co chcecie, czy jednego skina co poniedziałek większego za ponad stówkę, czy jednak dwa skiny, jeden w poniedziałek za 8 dyszek, no i drugi za dwie dyszki w czwartek. Także możecie napisać w komentarzach, jak to wygląda. Może tym razem wam się uda, no i lecimy. Tym razem jest tutaj skrzyneczka na sam start, czyli wróżba. Skrzyneczka z wróżbą, która nam tutaj przyniesie Kumicho Dragona Desert Eagle, także bardzo słaby skin. Trzy stówki tutaj na stracie, no kurczę, no miało być lepiej, także dam tutaj jeszcze, myślę, że ze dwie szanse maksymalnie dla tego Luxurious Case'ika. Ja wierzę, że on tutaj może coś mi sypnąć, także 330 zł, no kurczę, no Luxurious Case'ik. Myślałem, że w końcu coś tutaj fajnego da, jakąś kostkę czy coś, ale rzuca praktycznie dwa razy tego Kumicho Dragona, tutaj już lepszy byłby nawet ten Deagle. No ale zostajemy z emeczką The Coalition w stanie Battle Scarred. No nie było to najlepsze. Tutaj za 700 coś złotych ziomeczek zrobił bitwę, także ja do niego dołączę. Zielu dodał bota, także powodzenia mordo, no zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Niech wygra lepszy oczywiście, no i zobaczcie, kto wygrywa tutaj, kto wygrywa. Najlepszy gracz na csgoskins, czyli no prawdopodobnie Mieczyk. Mieczyk tutaj YouTube. <laughs> 650 zł, tutaj przeciwnicy mają 84, no i cały czas lecimy, cały czas jakieś skinki są tutaj dodawane do naszego ekwipunku. Jak na razie my mamy tylko full wypas, 4 skiny czerwone, także no jest konkret, jest konkret. Jeszcze dwie tutaj zostały, dwa Beast Case'y, no i jeden Anarchy Case'ik, także wątpię, że tutaj coś by się zmieniło. Chociaż no kostka tutaj AWP, jeszcze Dragon Lora można trafić, ale no nikt tego na pewno nie trafi. Jest to 0,001%, także wątpię, że kiedykolwiek ktoś to trafi, ale możliwe. No zawsze są jakieś szanse, no i tutaj Decimator uratował. Myślałem, że będzie to warte z 5 dyszek, no i ziomuś nas wyprzedzi, ale jednak wygrywamy tutaj bitwę, także 2100 zł trafia na nasze konto. No i zrobimy bitewkę dzisiaj właśnie taką ze sloterkami. Tam gościu zrobił taką samą bitewkę, także tym zrobimy dzisiaj profit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć skrzyneczek to jest 100% już na kostkę. Tryb Underdog, dawno nie robiłem tutaj tej metody, mam nadzieję, że wyjdzie mi ona.
Dodajemy oczywiście botów, także bota Isamu, bota Rosso. O kurde, bot Aro, jednak bot Aro tutaj wbił, <laughs> także no zobaczymy, czy bot Aro tutaj nas nie wykiwa i nie zgarnie całego profitu z tej bitwy. No miejmy nadzieję, że tak tutaj nie będzie. Cena tego noża się nie zmieniła, Bowie Knife X Slaughter tutaj kosztuje dalej 1500 około złotych, także no wystarczy jedna kostka tutaj na tych 100%, no i ja będę zadowolony, oby tylko tutaj do nas to wpadło. No i będzie gitarka, no trzy skrzynki zostają, no i bot Adrian jest wyeliminowany, także jeszcze tylko bot Isamu, no i 50 na 50 tutaj by było właśnie idealne. Jeszcze bot Adrian nas doładowuje tutaj The Empressem, czyli cesarzową w stanie Minimal Wear, no i kurde, no Aro albo bot Isamu, także trzymamy chociaż kciuki za Aro, miejmy nadzieję, że Aro wygra, no i jest, Aro zgarnia 3,5 tysiąca, zobaczcie, 580 zł, no ja mu tutaj daję pokczampy Aro. To miała być moja bitwa, miał być mój zarobek, ale ty zarobiłeś, także gratki. Tutaj ziomeczek jakieś te właśnie, a dobra, wbijemy do niego, zobaczymy, jak to wyjdzie. To są te skrzyneczki po 3 zł i 10 groszy na tym Jester Mode, tutaj cena się zwiększa do 21 zł, także razy 7. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na razie tutaj dobrze się to zapowiada, wysuwamy się na prowadzenie z naszymi 5 złotymi, no i dwoma Fever Dreamami, no i chyba to zdobywamy. Także tutaj ponad stówka, prawie 150 zł wpada na nasze konto. Tutaj ziomuś kolejną bitewkę ciekawą zrobił, także wbijamy. Dzisiaj wbijamy po prostu sobie na bitewki losowe od widzów, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Sami również tam coś tam zrobimy. No ja po prostu tutaj liczę, żeby zrobić tak z 5000 dzisiaj na koniec odcinka, no taki jest tutaj cel, także miejmy nadzieję, że tak tutaj to się właśnie spełni. Tutaj Detraitorek wleciał w takim samym stanie, także będzie decydujący Beast Case'ik, no i Beast Case'ik rzuca nam Player 2. No każdy dzisiaj na nas zarabia, te bitwy chyba nie są tutaj najlepszym wyborem, ale no klikam je, klikam je, czemu by tego nie próbować tutaj, jak na razie nie ma bitewek ciekawych, ale zobaczcie, no coraz ciekawsze się tworzą, naprawdę tyle bitw jest do grania, że nie ma co narzekać, naprawdę do wyboru, do koloru, od dyszki do stówy tutaj cały czas się tworzą, no i Galil Eco, kurde, w stanie Minimal Wear on jest warty 170 zł, no ja mam go w stanie chyba Field Tested, to jest warty 4 dychy, ale tutaj w stanie Minimal Wear no jest warty naprawdę potężne pieniądze. No i przegrywamy kolejną bitwę, tutaj jest jakaś ciekawa bitewka, 7 skrzynek tutaj tańszych, no jeśli ta bitwa już nie siądzie, jest to ostatnia moja najtańsza bitwa. Jeśli ta bitwa nie siądzie, to lecę na grubo. Zobaczycie, teraz zaczynamy po prostu grube jechanie, no i będą bitwy za ponad 1000 zł przynajmniej. No ponad 1000, tak tutaj planujemy wydać na pierwszą bitewkę, przynajmniej 6 skrzynek, także Agent Case'ik na Jester Mode. Zobaczymy, jakie to będą w sumie cenki, ale ten Jester Mode, no może tutaj nam w sumie lepiej, żeby go nie klikać, no bo ostatnio nam troszeczkę zabrał, także Nie zawsze jest tutaj sens go używać. Przedostatnia skrzynka tutaj jeszcze dorzucił nam naklejkę w miarę spoko, no i water case'ik za 31,50 na sam koniec, no i przegrywamy przez to, przegrywamy. Zajebisty deagle, no każdy dzisiaj nas zarabia, mordeczki. Także jak chcecie, to po prostu piszcie do mnie, ja wbiję do was do bitwy. Tutaj kurczę, ziomuś mi zniknął z bitwą za 400 zł, także no już sami to robimy. Miała być to ostatnia bitwa mniejsza, także robimy teraz bitewkę 50 na 50. No i tak, na pewno wrzucamy tutaj Agent Case'a. No ten Agent Case'ik w sumie możemy tutaj dać 3 sztuki na tym Jester Mode. No i może tutaj Knife Case'ik, no nie, to jest przesada, żeby tutaj ten Knife Case'ik tyle kosztował, także wrzucimy po prostu dwie podstawowe, to znaczy skrzyneczki na trybie standardowym, no i miejmy nadzieję, że nam to wypali. No 1600 zł, także jest to już w miarę spory pieniądz. Miałem brać bota Rosso, wybieram bota Adriana, także Adrian Polański, Polak z Fame MMA, no i <laughs> zobaczcie, 4 dychy, no myślałem, że jest on warty 600 zł, bo tutaj jednak był to czerwony agent, no ten to na pewno byłby warty grubą kaskę. Bardzo piękny skin, no i 300 zł już w tym momencie przeleciało, no i dało to nam 137 zł, także nie jest to najlepszy tutaj, nie są to najlepsze trafy, zobaczcie, kara, nie, jeszcze Talon Knife, to znaczy Night Stripe tutaj leci dla bota Adriana, także no na underdogu byłoby potężna kasa, na trybie standardowym przegrywamy kolejny raz, no kurczę, nie wiem sam co mam zrobić, chyba jeszcze muszę tutaj wyczuć, także underdog, dobra, zmieniamy, tym razem było przegrano, to zmieniamy to na tryb underdog, także musimy tutaj wybrać agent case'y, dwa agent case'y, elegant case'ik tutaj na booście również dwa razy, jungle case'ik, czyli moje ulubione skrzyneczki, no i dorzucimy na sam koniec tutaj może Royal Case'ika, a dobra, odejmiemy to i dodamy Luxurious Case'a, żeby tutaj nie stracić tej też całej kasy od razu na raz. No i zachowamy tutaj sobie 447 zł na jakieś jeszcze bitewki, jeśli nam się dziś, przynajmniej w tej bitewce nie uda. No i na sam początek dwa agent case'y, tutaj no człowiek czarnoskóry wyskakuje za 25 zł, kurczę, no jest naprawdę tutaj minimalna różnica, chociaż Boti samo no wysuwa się na prowadzenie, 64 zł na jego koncie, no będzie chyba to kolejna przegrana, chociaż ten syndykat jest bardzo ładną CZ-ką, tutaj w bardzo dobrym stanie, no i jest naprawdę bardzo dobrze, że wybrałem tutaj underdoga, odkuwamy się mordeczki, także lecimy teraz na grubo, no trzeba uważać, bo tutaj jeszcze nie można mówić hop, tutaj Boti samo jeszcze nie ma tak dużej przewagi, żebyśmy go nie dogonili. 500 zł niby tutaj jest różnica, ale jakaś koska mogłaby tutaj wylecieć, no i print streamek dla obu tutaj stron, także jest elegancko, 2400 zarobione, no i z tą kasą lecimy na bitewki, na tryb standardowy. No było przed chwilą underdog, także teraz tym razem tryb standardowy. No i na grubo, po prostu na grubo trzeba dowalić bitewkę na dwie tutaj potężne skrzynie, czyli za ponad 2350 zł. No i mam nadzieję, że Gamma Doppler, Bajonecik, tutaj jakiś coś w tym stylu, kurczę, no taka sama kosa, no i bot i samo dostaje, przepraszam, bot Rosso dostaje tutaj jeszcze dużo lepszą kosę, druga tak samo, także no tak chyba powinniśmy tutaj zakończyć, chociaż jeszcze mamy tutaj 44 tysiące punktów. Hyper Bestia, dobra, Hyper Bestia, sprzedajemy ją na szybko, 300 zł jeszcze miałem w skinach, także robimy tutaj ostateczną bitwę, nie z tym ziomkiem, idę na 4 osoby na underdoga, no i tyle. Ja już nie wierzę w moje szczęście dzisiaj, także knife case'ik, no i do tego dorzucam skrzyneczkę AWP 50 na 50 i kałaszka 50 na 50, także trzy skrzyneczki, 800 zł jest w puli, no i maszyna losująca jest pusta, zwalniamy tutaj blokadę, no i losujemy. Losujemy, kto tutaj będzie zwycięzcą w tym odcinku, także trzymamy kciuki, no trzeba tylko trzymać kciuki, to nam zostało już w tym momencie. Boti samu dostał Forest do pata za 480 zł, chociaż teraz jeszcze tutaj nadgania. No są szanse, są szanse, jeszcze tutaj jakiś wulkanik musiałby wylecieć i mamy chyba to mordeczki. Nie, bot Adrian to ma, także trzy koła poleciało do bota Adriana. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i życzę wam miłego dnia, siemano.